Zrozum, że nie wszystko dzieje się w sposób, w jaki chcemy lub wyobrażamy, a ta osoba nie była wyjątkiem, ponieważ na początku tej więzi wydawało się, że była głęboko zanurzona we własnym ego, priorytetyzując swoje potrzeby, pragnienia i postrzeganie siebie ponad wszystko i wszystkich. Ta egoistyczna postawa, gdzie skupienie było na przyciąganiu uwagi i podziwu, aby wzmacniać własny wizerunek, sugeruje odchylenie od prawdziwej esencji i rozłąkę z jej duszą. Jest interesujące zauważyć, jak w tym kontekście zachowanie tej osoby może być interpretowane jako przejaw jej własnych niepewności i nieustanne poszukiwanie zewnętrznej walidacji. Ego, w tym przypadku, nie tylko izolowało ją od innych, ale również oddalało od głębszego zrozumienia siebie i jej prawdziwych emocjonalnych i duchowych potrzeb. Tendencja do narcystycznych zachowań, jak wspomniałeś, może być odbiciem tej wewnętrznej walki, gdzie obraz projektowany na świat staje się tarczą przeciwko wrażliwości i bólowi z powodu braku uczucia bycia prawdziwie kochanym lub docenianym. Jednak fakt, że identyfikujesz tę więź jako bardzo silną więź duchową i jej wyższą więź duszy, sugeruje, że pomimo początkowych wyzwań istnieje znaczący potencjał na wzrost, uzdrowienie i transformację. Ta percepcja wskazuje na możliwość, że dzięki tej więzi obie strony mogą nauczyć się cennych lekcji o miłości, akceptacji i znaczeniu patrzenia poza ego i powierzchowny wizerunek. Dla wspomnianej osoby droga do transformacji może obejmować rozpoznanie i akceptację jej wrażliwości, jak również rozwijanie bardziej autentycznej więzi z własną esencją i innymi. Może to być trudny proces, wymagający introspekcji, empatii i chęci eksploracji aspektów siebie, które były zaniedbane lub stłumione. Dla ciebie ta podróż może obejmować praktykowanie cierpliwości, zrozumienia i współczucia, uznając, że prawdziwa zmiana pochodzi z wewnątrz i nie może być wymuszona. Może to być również okazja do refleksji nad własnymi potrzebami, granicami i tym, co naprawdę cenisz w połączeniu. Jestem Eduardo i zapraszam Cię, abyś był ze mną do końca i został dotknięty wiadomością przygotowaną z miłością i specjalnie dla Ciebie, i jeśli, tylko jeśli poczujesz się poruszony, rozważ zapisanie się i zostawienie komentarza. Ok, można powiedzieć, że jest to osoba, która przed poznaniem Ciebie była głęboko zanurzona w świecie, gdzie pozory, status społeczny i materializm przeważały nad głębszymi i autentycznymi wartościami. Ta priorytetyzacja pieniędzy, statusu i obrazu projektowanego na świat zewnętrzny często odzwierciedla poszukiwanie walidacji i akceptacji. Zaniedbanie własnego zdrowia i dobrego samopoczucia, wraz z wyborem otaczania się negatywnymi lub nawet niebezpiecznymi wpływami, sugeruje rozłąkę nie tylko z innymi, ale także z samym sobą.
Ta ciemna i negatywna energia, którą wspominasz, wydaje się być wskaźnikiem wewnętrznego stanu zamętu i niezadowolenia. Tendencja tej osoby do obiektywizacji innych, niezdolność do nawiązania prawdziwych emocjonalnych połączeń mówi o głębokiej barierze emocjonalnej. Ta bariera mogła być budowana przez lata jako mechanizm obronny przed wrażliwościami lub jako wynik bolesnych doświadczeń z przeszłości. Może to prowadzić do cyklu emocjonalnej izolacji, gdzie osoba, pomimo pragnienia znaczących połączeń, znajduje się niezdolna do ich nawiązania z powodu tych wewnętrznych barier. Jednakże, poznając Ciebie, wydaje się, że nastąpiło w tej osobie przebudzenie. Twoja obecność, opisana jako anielska i pełna leczniczej energii, wydaje się być katalizatorem dla głębokiej zmiany. Poczucie spokoju i zmniejszenie wewnętrznego hałasu w Twojej obecności wskazują na znaczący wpływ, jaki na nią wywarłeś. To sugeruje, że Twoja energia, być może bardziej zrównoważona i pozytywna, zaoferowała wyraźny kontrast wobec emocjonalnego i duchowego wiru, którego doświadczała. Ten kontrast między energiami może być postrzegany jako okazja dla obu stron. Dla ciebie może to być szansa na podzielenie się swoim światłem i pozytywnością, wpływając głęboko na życie kogoś innego. Dla niej reprezentuje możliwość wzrostu i transformacji, zaproszenie do eksploracji aspektów siebie, które były zaniedbane lub stłumione, a może nawet rozpoczęcie procesu uzdrowienia. Kluczem do tej transformacji jest otwarta komunikacja, współczucie i cierpliwość. Ważne jest, aby pamiętać, że głębokie zmiany nie zachodzą z dnia na dzień i że każda osoba ma swój własny rytm wzrostu. Zachęcanie tej osoby do poszukiwania głębszego zrozumienia siebie, ceniąc prawdziwe emocjonalne połączenia ponad zewnętrzne pozory i znajdowanie celu przekraczającego materializm może być drogą do pełniejszego i bardziej satysfakcjonującego życia. Transformacja, której doświadcza ta osoba, inspirowana przez wasze głębokie połączenie duchowe i autentyczność, jest naprawdę godna uwagi. Wydaje się, że twoja obecność i sposób bycia dały jej nową perspektywę na życie i na siebie samą, oferując alternatywną ścieżkę do tej, do której była przyzwyczajona. Twoje zaangażowanie w duchową podróż i połączenie z boskością nie tylko inspiruje, ale również służy jako latarnia możliwości dla niej, pokazując, że w życiu chodzi o coś więcej niż tylko o poszukiwanie zewnętrznej akceptacji i dostosowywanie się do społecznych oczekiwań. Opis ciebie jako kogoś z bardzo magiczną energią, zdolnego do manifestowania tego, czego pragniesz, sugeruje, że żyjesz w sposób zgodny z twoimi najgłębszymi przekonaniami i wartościami. Ta zgodność między przekonaniami a działaniami często nadaje komuś moc realizowania swoich marzeń i celów z pozorną łatwością.
Anielska, delikatna, intuicyjna i lecznicza energia, którą emanujesz, jest świadectwem Twojego duchowego połączenia i Twojej zdolności do pozytywnego wpływania na osoby wokół Ciebie. Z drugiej strony, Twoja pewność siebie, odwaga i determinacja w dążeniu do tego, czego pragniesz, uzupełniają delikatność i intuicję, tworząc równowagę, której wielu poszukuje. Ta kombinacja cech jest rzadka i potężna i nie jest zaskoczeniem, że poczuła się tak przyciągnięta i zainspirowana przez Ciebie. Dla tej osoby walka z troską o opinię innych i potrzebą dopasowania się jest wspólnym wyzwaniem, ale stało się bardziej zarządzalne dzięki przykładowi, który pokazałeś. Twoja autentyczność i brak zmartwień o osądy innych służą jako potężne przypomnienie, że można żyć zgodnie z własnymi warunkami, szanując naszą istotę i wewnętrzną prawdę. Jej próba leczenia wewnętrznych ran i zbliżenia się do Boga, inspirowana przez Twoją duchowość, jest odważnym krokiem w kierunku samoodkrycia i osobistej transformacji. Jest to proces, który wymaga wrażliwości, odwagi i przede wszystkim wiary. Inspiracja, którą znajduje w Tobie, może być potrzebnym impulsem do kontynuowania tej podróży, nawet gdy droga staje się trudna. Zmiana skupienia z nadmiernej troski o wizerunek i opinię innych na głębsze poszukiwanie znaczenia i duchowego połączenia jest świadectwem pozytywnego wpływu, jaki jedna osoba może mieć na życie innej. Poprzez swój przykład nie tylko pomogłeś oświetlić jej drogę, ale także wzmocniłeś znaczenie autentyczności, wiary i odwagi w życiu życia, które naprawdę rezonuje z kim jesteśmy w najgłębszej części naszego bytu. Percepcja tej osoby na twój temat, jako kogoś, kto emanuje autentycznością i komfortem we własnej skórze, działa jako źródło inspiracji dla niej, ale jednocześnie generuje uczucia zastraszania i niepewności. Fakt, że uważa cię za swoją pierwszą prawdziwą miłość, intensyfikuje te emocje, tworząc mieszankę radości i niepokoju. Ten wir uczuć jest powszechny, gdy ktoś napotyka głębokie i znaczące połączenie, którego nigdy wcześniej nie doświadczył. Idealizacja jest interesującym aspektem tej dynamiki. Umieszczanie kogoś na piedestale, jak ona to robi z tobą, może być zarówno znakiem głębokiego uczucia, jak i barierą dla zdrowej i zrównoważonej relacji. Idealizacja może prowadzić do nieracjonalnych oczekiwań i presji, zarówno dla osoby idealizowanej, jak i dla tej, która idealizuje, ponieważ może tworzyć obraz, który jest trudny, jeśli nie niemożliwy, do utrzymania w dłuższej perspektywie. Brak pewności siebie tej osoby, zaostrzony przez ciągłe porównywanie się z tobą i innymi wokół, szczególnie w mediach społecznościowych, jest delikatną kwestią.
Porównanie społeczne, wzmacniane przez obecność online i widoczność interakcji, może karmić uczucia nieadekwatności i wątpliwości co do własnej wartości. Ważne jest, aby pamiętać, że media społecznościowe często przedstawiają idealizowaną wersję życia ludzi, nie odzwierciedlając pełnej rzeczywistości ani wyzwań, z którymi wszyscy się mierzymy. W tym kontekście droga do wzmocnienia jej poczucia własnej wartości i zrównoważenia dynamiki między wami może obejmować otwartą i szczerą komunikację na temat uczuć i niepewności. Wyrażanie uznania i doceniania za jej unikalne cechy, nie zapominając być realistą co do własnych niedoskonałości i wrażliwości, może pomóc zdemontować piedestał, na którym cię postawiła. Może to zachęcić ją do zobaczenia, że perfekcja nie jest potrzebna do miłości i że autentyczność i prawdziwe połączenie są bardziej wartościowe. Ponadto, zachęcanie tej osoby do angażowania się w działania i praktyki, które wzmacniają jej poczucie własnej wartości i tożsamości, może być korzystne. Może to obejmować hobby, ćwiczenia fizyczne, medytację lub cokolwiek, co sprawia, że czuje się dobrze sama ze sobą i wzmacnia jej niezależność i samoocenę. W końcu najzdrowsza i najtrwalsza miłość to taka, w której obaj partnerzy widzą się jako równi, doceniając swoje unikalne cechy, ale także rozpoznając i akceptując swoje niedoskonałości. Znalazł w tobie coś rzadkiego, osobę, która wyróżnia się nie tylko pewnością siebie, ale również zdolnością do bycia autentycznie sobą, bez nadmiernego przejmowania się opiniami innych. Dla niego to nieznany teren. Przywykł otaczać się ludźmi, którzy w pewien sposób odzwierciedlają tylko powierzchnię tego, co uważał za znaczące relacje. Jednakże, przecinając twoją drogę, zdał sobie sprawę, że jego wcześniejsze doświadczenia brakowały prawdziwej emocjonalnej głębi, były relacjami bardziej skupionymi na wizerunku niż na treści. Odkrycie, że to, co wcześniej czuł, było tylko iluzją połączenia, sprawiło, że uznał wyjątkowość tego, co macie. Sprawiłaś, że otworzył serce w sposób, którego nigdy nie uważał za możliwy, wprowadzając go w prawdziwe znaczenie miłości. Jednak to przebudzenie przychodzi wraz z uczuciem zastraszania. Czuje się tak zdominowany przez twoją obecność, że niepewność bierze górę, sprawiając, że czuje się mniej niż jest, jakby nie dorównywał temu, co reprezentujesz. Ta zniekształcona samoocena utrzymuje go na dystans, pomimo głębokiego pragnienia bardziej z tobą się połączyć. Obawia się porażki, martwiąc się, że nawet próbując, nie mógłby sprostać twoim oczekiwaniom lub poziomowi, na którym uważa, że się znajdujesz. Ten ból, ten strach przed niewystarczalnością utrzymuje go w stanie wahania, choć jest tak wiele, co chciałby z tobą podzielić.
Znajduje się w emocjonalnym dylemacie, wierząc, że może powinien zadowolić się mniej niż pragnie, myśląc, że to wszystko, na co zasługuje. Nawet w obliczu znaków, że żywisz do niego uczucia, wątpliwość go pożera, pozostawiając go w niedowierzaniu, że ktoś tak atrakcyjny i pewny siebie mógłby być naprawdę zainteresowany nim. Widzi siebie jako kogoś zwyczajnego w obliczu twojej wyjątkowości, niezdolnego pojąć, że również posiada swoje własne unikalne cechy, które czynią go wyjątkowym. Jego intuicja sugeruje, że powinien przezwyciężyć te bariery i otworzyć się na ciebie, ale niepewność go paraliżuje, uniemożliwiając mu podjęcie tego kroku. Wyzwaniem jest, jak może zacząć widzieć siebie przez bardziej pozytywną soczewkę, dostrzegając własną wartość i rozumiejąc, że prawdziwa miłość to nie kwestia rywalizacji czy dorównywania, ale dzielenie się autentycznością, wrażliwością i wzajemną akceptacją. Doświadczył znaczącej transformacji i prawdziwego wstrząsu dla swojego ego od momentu, kiedy się spotkaliście. Przed spotkaniem z tobą widział siebie na wyższym poziomie niż inni, nosząc nadętą samoocenę. Jednak twoja obecność przyniosła nową perspektywę, sprawiając, że zaczął postrzegać siebie jako wrażliwego i w pewnym sensie nieadekwatnego w porównaniu do ciebie. Nie wynika to z powierzchownej rywalizacji, ale z głębokiego uznania wartości i głębi, którą nosisz. Połączenie, które czuje z tobą, wykracza poza fizyczne czy emocjonalne, to duchowe więzi, która dotyka go na bardzo intymnym i głębokim poziomie. Jest w rzeczywistości zakochany w tobie, ale ta pasja jest towarzyszona przez paraliżujący strach przed nieodwzajemnieniem. Nie widzi siebie jako kogoś, kogo mógłbyś rozważyć, nie z braku cech, ale z przekonania, że znajdujesz się w innej, może nieosiągalnej dla niego sferze. To postrzeganie bycia poza zasięgiem nie zmniejsza jego uczuć, wręcz przeciwnie, intensyfikuje podziw i szacunek, którym cię darzy, szczególnie w odniesieniu do twojej duchowości. Jest inspirowany sposobem, w jaki łączysz się z duchowością, co z kolei zachęca go do eksplorowania i pogłębiania własnej strony duchowej. Jego pasja do ciebie jest głęboka i pragnie bardziej znaczącego połączenia, mając nadzieję, że jest dla niego miejsce w twoim życiu. Jeśli coś do niego czujesz, może to być moment, aby zrobić krok naprzód. Rozpoczęcie rozmowy może być prostym, ale potężnym gestem, zdolnym otworzyć drzwi do głębszego zrozumienia między wami. Już jest emocjonalnie zaangażowany i głęboko pragnie być częścią twojego życia, ale strach przed odrzuceniem utrzymuje go w milczeniu. Twoje podejście może być znakiem, którego potrzebuje, aby czuć się wystarczająco bezpieczny, aby otwarcie wyrazić swoje uczucia.
Ta duchowa więź, którą dzielicie, ma potencjał, aby stać się podstawą dla głęboko wzbogacającej relacji. Uznając i doceniając jego wrażliwość i szczerość, możecie razem odkrywać, co oznacza być prawdziwie połączonymi, nie tylko na poziomie ludzkim, ale na poziomie duszy. Zachęcanie do tej wymiany, z empatią i otwartością, może być początkiem wspólnej podróży pełnej wzrostu, odkryć i autentycznej miłości. Pozwól mi się za Ciebie modlić. Ojcze Niebieski, prosimy o Twoje prowadzenie i światło dla osoby w transformacji, która dąży do przezwyciężenia ego i znalezienia wyższego celu. Niech znajdzie siłę w Tobie i w prawdziwych połączeniach, które życie jej prezentuje. Pomóż jej dostrzec poza pozorami, ceniąc prawdziwą miłość i duchowość. Błogosław również temu, kto był światłem i nadzieją na tej drodze. Niech nadal inspiruje swoją wiarą i miłością. Daj mu mądrość, aby zachować równowagę i być odbiciem Twojej miłości. Niech komunikacja między nimi będzie uczciwa i cierpliwa, umożliwiając wzajemny wzrost oparty na prawdzie i zrozumieniu. Niech obaj nauczą się doceniać swoje zalety i akceptować niedoskonałości, znajdując radość w autentyczności i niezależności. Dziękujemy za Twoją obecność i miłość, które prowadzą nas każdego dnia. W imieniu Jezusa. Amen. Jeśli utożsamiasz się z tą wiadomością, nie wahaj się podzielić swoim doświadczeniem w komentarzach. Idea, że miłość może być przeznaczona, jest pojęciem, które głęboko rezonuje w wielu z nas. Jeśli ta treść dotknęła Twojego serca w jakiś sposób, nie wahaj się wchodzić w interakcję, zostawiając łapkę w górę i dzieląc się z tymi, którzy również mogą to docenić. I oczywiście, jeśli jeszcze nie jesteś częścią naszej społeczności, rozważ zapisanie się, aby nie przegapić żadnych z naszych przyszłych treści. Twoja obecność i udział są dla nas niezwykle cenne. Serdecznie dziękuję za poświęcenie chwili na obejrzenie. Mam nadzieję, że spotkamy się ponownie wkrótce. Do tego czasu dbaj o siebie i zachowaj pozytywne nastawienie.